Witajcie, dziewczyny, kobiety. Nazywam się Ewa Marzanna Jurkowska. Od lat pracuję z kobietami i dla kobiet. Dlatego też z panią Agnieszką Nowak doszłyśmy do wniosku, że możemy wykorzystać moje długoletnie doświadczenie jako coacha, terapeutki, instruktorki gimnastyki słowiańskiej do tego, by stworzyć cykl programów od kobiet dla kobiet. Projekt ten jest finansowany przez firmę Batist. Dzisiaj chciałabym Was zapoznać z ćwiczeniami gimnastyki słowiańskiej. Jest to system, który pozwala poprzez pracę z ciałem, poprzez zadbanie o kręgosłup, o relaks, o otwarcie naszej klatki piersiowej, pozwala nam również wpłynąć na naszą pewność siebie, na psychikę, na lepsze samopoczucie. Znamy wszystkie to określenie w zdrowym ciele zdrowy duch. Do tego chciałabym Was dzisiaj zachęcić. Jeśli masz możliwość, otwórz okno, załóż coś wygodnego. Najlepiej byłoby, gdyby to były leginsy i gimnastykę słowiańską, gdybyście chcią, chciały w nią y, głębiej wejść, ćwiczymy y, właśnie w taki sposób, by widzieć, jak pracuje chociażby w lustrze, czy żeby instruktorka widziała, żeby widzieć, jak pracuje nasze ciało. Oczywiście, jeżeli będziecie ćwiczyły bardzo długo, cudownie ćwiczy się w długiej spódnicy. Zapraszam, zaczynamy. Podstawą jest ustawienie stóp. Stopy są postawione równolegle na szerokość Twoich bioder. To musisz poczuć, jak się czujesz. Mogą być troszeczkę szerzej, ale y, potrzeba, byś wyczuła taki moment, daj ciało, przesuń do przodu, przesuń ciało do tyłu, w bok, w drugi.
Osadź się i rozpłaszcz stopy i tak jakbyś je miała przyssane do ziemi. Doskonale. Teraz kolana. Pozwól kolanom zrobić najpierw przeprost i później je leciutko puść. To, co jest bardzo interesujące, chwyć się za biodra i teraz pozwól, by Twoje kolana popatrzyły nie na duży palec, tylko na kolejny. Zrób ten mały ruch. Rozsuwają się Twoje biodra. Doskonale. I teraz czas na miednicę. Połóż jedną rękę na brzuch, drugą na lędźwia i zrób ruch leciutko do przodu i do tyłu. Pozwól tym biodrom rozruszać się doskonale. Możesz też chwycić je tak, jakbyś chwyciła misę. W dwie ręce chwyć swe biodra i tak jakbyś chciała wodę wylać z misy, utrzymać w pozycji prostej i w drugą stronę. I w ten sposób pracujesz ze swoimi biodrami. Doskonale. Yy, potrzeba jest taka, byś puściła całkowicie swoje napięcie. Bierz powietrze i wypuszczaj to powietrze. Daj sobie całkowity luz. Podnieś klatkę piersiową do góry. A tak właściwie to nie klatkę, tylko splot słoneczny. Różnica jest taka, że jak podniesiesz tą część do góry, opuścisz ramiona, to jesteś wtedy wyprostowana. Wyglądasz tak, jakbyś całemu światu chciała pokazać obojczyki. I co jeszcze jest ciekawego? Potrzebujesz coś zrobić z rękoma i te ręce położysz na plecach. Jest to Twoja miarka do ustawienia dłoni. Pod łopatkę wkładasz otwartą dłoń, drugą dłoń kładziesz na plecy wzdłuż kręgosłupa. Druga ręka w podobny sposób. To jest tak, małe palce, zobacz, równolegle są do kręgosłupa, inne luźniutko puszczone. Łokcie skieruj do przodu. Ja się muszę jeszcze raz ustawić. Głowa jest bardzo pięknie podniesiona, leciutko do góry. Tutaj cały czas sobie tak masujemy tarczycę.
Świetnie też wpływa na układ hormonalny. Ta, te ćwiczenia wpływają fantast-, te ćwiczenia wpływają fantastycznie na układ hormonalny przez to, że cały czas masujemy tarczycę. Doskonale. W tym ustawieniu pamiętaj, łokcie do przodu. Na początku mogą troszeczkę Cię boleć ramiona tutaj, jeśli masz dużo napięcia tu, ale nic nie szkodzi. Chociażby postój chwileczkę w tej pozycji. Pamiętaj, potrzebujesz mieć luz w biodrach. I teraz bardzo proszę, wyciągnij brodę i zacznij ruch do przodu. Biodra pozostają w tym miejscu, gdzie były. A ty wyciągasz kręgosłup, ciągnąc brodę i zostawiając lędźwia w tym miejscu, w którym były. Doskonale, doskonale. Teraz jest ruch na to, że możesz się sprawdzić, ponieważ wyciągnięcie jest ważne od splotu słonecznego. Masz otwarty brzuch, otwartą klatkę piersiową. Jeśli masz długie włosy, to możesz pociągnąć się za włosy i poczuć, czy, to, czy tu jestem naprawdę wyciągnięta. Możesz jeszcze obniżyć się niżej i w tym ułożeniu, jeśli mogłaś troszkę jesteś wyżej, nie ma to znaczenia. W tym ustawieniu łokcie Twoje patrzą do dołu. Bierzesz wdech i podczas wdechu robisz ruch bioder z jednoczesnym podniesieniem pięty około pół centymetra, centymetr, nieznacznie. Wydech i wracasz. Jest to cudowne ćwiczenie na rozciągnięcie kręgosłupa. Cały czas czujesz, że kręgosłup rozciąga się w górę i pozostawione biodra w jednym punkcie pozwalają mu się wyciągnąć w dół. Ten ruch bioder, o którym mówiłam, jest bardzo delikatny. Od tego miejsca jesteś sprężysta. Ten ruch jest bardzo delikatny, taki. Ja pokażę to ćwiczenie z boku, żebyście mogły zobaczyć. Tak, ustawiam się. Pamiętaj, stopy, kolana, biodra. I w tej pozycji ciągniesz, ciągniesz do przodu brodę. Ręce, łokcie Twoje opadają, patrzą w dół. Możesz też sobie położyć ręce na biodra, żeby sprawdzić. I tu jest ruch biodra.
I wracasz. Doskonale. Cały czas wyciągasz ten kręgosłup. Wyobraź sobie, że twój kręgosłup to na niteczce nanizane koraliki i pozwalasz tym koralikom się rozluźnić, biorąc wdech i wydech. To ćwiczenie możesz zrobić w wersji troszkę trudniejszej. Może to być w ten sposób, że przeniesiesz ciężar ciała na jedną nogę, połączysz kolano z kolanem, piętę zrobisz aktywną i w ten sam sposób będziesz rozciągała kręgosłup na jednej nodze. Tutaj możesz zrobić ruch e, bioderkiem albo na, najpierw poćwiczyć tak. Zobacz, ile masz ciekawych rzeczy, które się zadziewają koło ciebie. Trzymasz sobie leciutko yy, rozstawione nogi na szerokość bioder, powtarzam. Przenosisz ciężar ciała na bok. Przyciskasz kolano do kolana, pięta aktywna, czyli palce do dołu, pięta do tyłu, jak najbardziej przysunięta do pupy. I robisz też na drugą nogę. Nie przejmuj się niczym. Możesz zrobić to w takiej podstawowej wersji, możesz zrobić znowu z ruchem bioderka. Ile zrobisz, to jest doskonale. Każdego dnia jesteśmy inne i uwierz mi, dzień za dniem Twój kręgosłup będzie coraz bardziej elastyczny. Najważniejsze jest to, byś pozwoliła swoim biodrom, chociażby przez taką pozycję, przez stanie w tej pozycji, o której na początku powiedziałam, byś sobie tak postała. Dzięki tej pozycji już schodzi napięcie z ciała i zaczynasz się relaksować. Nie zwracaj uwagi na to, że na początku mogą cię w jakiś sposób boleć ramiona, coś tu się zadziewa. Tak, one są po prostu nieprzyzwyczajone. One są najzwyczajniej napięte. I nie przejmuj się, że na początku twoje ręce będą tak, a nie tak. Tak jakbyś się chciała objąć w talii, nie przejmuj się. Moja ręka jedna stała tak, a druga tak. To jest bardzo częste. Jak prowadzę zajęcia, naprawdę dosyć często widzę. Więc jeżeli możesz, poświęć swojemu ciału chwileczkę, pobądź w tej pozycji, otwórz okno, pooddychaj i to już będzie plus.
Jeszcze chciałabym powiedzieć Ci jedno na temat tych ćwiczeń. Jeżeli czekasz na to, że się dogotuje makaron, też możesz stanąć w tej pozycji, wyciągnąć czubek głowy do góry i poczuć swoją jakość, swoją pewność w kręgosłupie, tam w środeczku. Jeżeli myjesz e, zęby, ja się tak uczyłam. Stawałam na jednej nodze i po prostu czyściłam zęby. Łapałam równowagę. I też jednego dnia tą równowagę będziesz miała większą, innego, innego dnia mniej, e, mniej tej równowagi będzie w tobie i wokół. To było ćwiczenie numer jeden. Ćwiczenie numer dwa. Chcę Ci pokazać bardzo prosty relaks na kręgosłup. Mam dwie piłeczki i jedną skarpetę. W tą skarpetę wkładasz piłeczkę do tenisa. Jedną i drugą. Zawiązujesz te piłeczki po to, by nie rozjeżdżały się. I powstają takie dwie kulki. Dwie kulki. Do czego one mają służyć? Ta przerwa między nimi to jest miejsce, gdzie położysz swój kręgosłup. Ja robię to razem z Tobą. Kładziesz się. Możesz zacząć od pośladków i bardzo powolutku możesz też oprzeć stopy o podłogę i masujesz sobie kręgosłup. Jest to bardzo ważne, ponieważ pamiętaj, by piłeczki zawsze były po bokach kręgosłupa. Możesz sobie przesunąć i masować dalej. I niżej. Schodzisz niżej i masujesz cały czas. Jeżeli masz napięcie w, w karku, przesuwasz te piłeczki i kładziesz w miejscu, gdzie kończy się Twoja czaszka i leciutko sobie masujesz to miejsce. Możesz też przemasować szyję. Troszeczkę inaczej będą musiały być związane. Tu wszystko możesz zrobić. Pamiętaj, że Twój kręgosłup Mieści się w tej przestrzeni. To jest bardzo ważne. W żadnym z ćwiczeń nie możesz odczuwać wielkiego napięcia. To nie o to chodzi. Chodzi o to, byś była dla siebie dobra, byś sobie pomagała, byś była coraz bardziej zadbana przez samą siebie. I teraz pozycja numer trzy. Do tego ćwiczenia potrzebujesz sznurek bądź tasiemkę i ręcznik. Ręcznik mój jest średniej wielkości ręcznikiem i zwijam go dosyć ścisło. O, proszę bardzo, tutaj ściskam. Nie potrzebujemy być siłaczkami, żeby zrobić takie działanie i go ładnie owijam. Jak już owinęłaś, zawiąż lub jak ja mam gumę, więc ja mogę sobie tutaj wsunąć po prostu. Jeśli masz dłuższy sznurek, możesz tych yy, zawijasków zrobić znacznie więcej. I co teraz z tak przygotowanym ręcznikiem? Usiądź w wygodnej pozycji. Chodzi o to, byś się mogła zrelaksować i wyciągnąć kręgosłup. Kładziesz się na ręcznik, ale to, co jest ważne, rozstaw stopy na szerokość dwudziestu centymetrów. Za sobą trzymasz ręcznik i kładziesz się. Stopy połącz czubkami palców, pięty wypychaj na zewnątrz, palce ciągnij do siebie. Palce u rąk połącz w ten sposób i połóż ręce. Jednocześnie rozciągając kręgosłup, ciągnąc pięty w jedną stronę, a paluszki u rąk w drugą. Doskonale. Połóż rękę na bok, nogę podnieś, przekręć się. Wszystkie ćwiczenia potrzebujesz wykonać tak, by czuć się całkowicie bezpiecznie. I teraz, jeżeli masz kłopot z odcinkiem lędźwiowym, to było to ułożenie. Jeżeli zaczynasz się garbić, twoja klatka piersiowa już jest zapadnięta, a plecy zaokrąglone, tutaj połóż pod klatkę piersiową wałek, nogi tak samo jak w poprzednim ułożeniu. Łączysz paluszki. Tutaj również łączysz paluszki. I oddychasz.
Trzy minuty, pięć minut, ciągniesz pięty i ciągniesz palce u rąk do góry. To ćwiczenie jest znane również z tego, że przy wyciąganiu jesteśmy wyższe o kilka centymetrów i, co bardzo interesujące, szczuplejsze w talii. Przekręcasz się na bok. Trzy minuty lub pięć minut minęło. Podnosisz się. Zawsze zwracasz uwagę na ciało. Każde Twoje ćwiczenie to jest zwrócenie się do swojego ciała z czułością. To nie jest tak, że Ty musisz więcej, mocniej, więcej, więcej. Każde z tych ćwiczeń rozciąga, relaksuje, masuje. I bardzo proszę, jeśli możesz, miej otwarte okno, miej dostęp do świeżego powietrza i korzystaj z niego tyle, ile możesz. Dziękuję Ci za uwagę. Podziel się swoimi komentarzami, co jest dla Ciebie łatwe, co trudne, co przyjemne. Dziękuję Ci serdecznie. Do miłego zobaczenia w kolejnym odcinku Od kobiet dla kobiet. Pozdrawiam Cię.